Ta wystawa jest poświęcona całemu regionowi Dolnych Łużyc, który został przesiedlony, no, poświęcony kopalniom węgla brunatnego.
Im Lausitzer Revier betroffen waren.
Pomysł powstania tego muzeum, utworzenia tego muzeum powstał w momencie, kiedy było już wiadomo, że miejscowość Horno musi być przesiedlona, zostanie przesiedlona i wówczas przy dużym udziale domowiny, to jest taki ruch polityczny działający tutaj na Dolnych Łużycach, ruch społeczności lokalnej, postanowiono upamiętnić nie tylko samo Horno, które już było wiadomo, że polegnie, że ta miejscowość będzie jednak przesiedlona. Postanowiono upamiętnić 136 miejscowości, które w tym okresie intensywnej działalności kopalni węgla brunatnego tutaj zostały no, zniszczone, tak, które unicestwiono.
Dokonano takich zniszczeń, tak? Te 26 kościołów, chyba dobrze pamiętam, 26 kościołów zostało zniszczonych, tak? Jeden tylko został przeniesiony, tylko został wybudowany na wzór tamtego. To już jest, kościoły to są bardzo ważną rzeczą dla ludzi, tak? I tutaj i taki symboliczny jest taki obraz. Te kościoły w tym muzeum to jest taki ten symboliczny obraz właśnie. Ile miejscowości zostało zlikwidowanych, tak? Ile jeszcze może zostanie zlikwidowanych, bo już są wzięte już są starania, żeby tam robić nowe odkrywki, tak? Zabiega się o to. Czyli to przeraża, że mimo tego, że ludzie protestują, że walczą o to, żeby nie robiono tego, to dalej to się toczy. Ale tak jak mówimy, no to jest ta wyższa polityka, że dla nas, zwykłych śmiertelników, no my chcielibyśmy, żeby ta przyroda była nadal taka piękna, żeby się cieszyć tą lipą, tak? Żeby patrzeć z podziwem na to. Nie chcemy patrzeć na ten brunatny kolor, na to pobojowisko tak zwane, nie? Co zostaje po tym, co z tego, że jest ta rekultywacja zrobiona, że to sztuczne. Ja już kiedyś gdzieś się wypowiedziałam, to tak jak jest jak z kobietą, która sobie zrobi plastyczną operację. Ona jest może piękna, ale ona już nie jest naturalna. I podobnie będzie z tą naszą ziemią. Zrobimy jej plastyczną operację, ona może będzie piękna, ale nie będzie już naturalna.